Siema.
No, z tej strony Maksiulini, a dzisiaj gramy sobie w jakiegoś parkura i będziemy się... Oj, anonim wyszedł, totalny anonim. Mieliśmy się ścigać z totalnym anonimem, ale nie ma. Ciekawe. O, jest anonim, lecimy! A, poczekaj, stop, napiszę jej, czy chce się ścigać. Na pewno zrozumiała, że napisałem byle jakie literki. Ona na pewno zrozumiała, że ja chcę się ścigać. To na pewno było, ona na pewno zrozumiała. I już spawn. I dobra, leci. A, frytki biją. A ja chciałem zjeść. No ja chciałem zjeść, no szybciej. Ej, czemu to się tak wolno odradza? Aha.
Ty, ja tu żyję.
Okej. No, kurczę. No co? Nie wiem, co to jest, ale nie chcę nic kupywać. Aha, super fajnie, że ten parkour jest super. Super zbugowany, no, rozumiem. Dobra, jest. A tutaj ten ktoś, komu napisałem, żeby się ścigać, to już dawno tego kogoś nie ma. Rozumiem. Ja kumam, ja kumam, ja kumam. Ja kumam, ja kumam, ja kumam, ja kumam. Jakuma, jakuma, ja kumam. Jakie tool? Co to fly tool? Fly, czyli latające, a tool? Nie pamiętam. Albo raczej nie wiem, nie pamiętam. Końca tu jakiś jest końc. A dobra, nie zbieram tego końca. A, super, super, że no, super pączek, podoba mi się. Chciałem go zjeść. Ale widzę, że jednak nie. Że jednak nie skosztuję pączka. Chciałem zjeść pączka. A teraz może sobie zjem gofra. O, gofra się da zjeść. Ale tylko tej części się nie da tutaj zjeść. Tej. A. To lody mnie zjadają, a nie ja lody. Myślałem, że to ja lody pożeram, ale... Okej.
Czemu lód mnie zżarł, jak go nie dotknąłem? Dobra, checkpoint. Oczywiście rurki z lodami mnie żrą i wszystko mnie kurka żre. To ja chcę żreć. Ja chcę żreć. To ja chcę żreć. To ja chcę żreć. No dobra. Git, już. I reszcie. O, teraz mogę jeść burgerki. Super. Dobra, napiszę tam na czacie się. Dobra, coś tam napiszę. Wiem, co napiszę. Już napiszę. Szybko lecisz. Napiszę szybko lecisz. Na pewno zrozumiałam moje hasztagi. Szybko lecisz napisałem. Tak jak, dobra, w ogóle napiszę tam ktoś, jakiś gościu, jeszcze był jeszcze jeden anonim, to napiszę mu www. Www mu napiszę. I wszystkim będę pisał tajne, zaszyfrowane wiadomości. W ogóle jeszcze ten tego, do was też wypowiem zaszyfrowaną wiadomość, mam pomysł. Wypowiem zaszyfrowaną wiadomość. Co się właśnie... A gościu mnie zjadł? Co? Jestem w szczenie tego gościa? Dobra. Nie, nie chcę wchodzić do gardełka, nie. A tu mam to coś, co się na tym... Ja chcę się na tym pobujać. A, nie, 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 nie. Ja chcę się na tym pobujać. Wow. Czemu ja na tym nie jadę? Coś uszkodziłem chyba, co? Chyba tak, coś uszkodziłem. No to zła, że tak. No co się dzieje? No dobra, to skaczę. Jeju, coś uszkodziłem, bo wcześniej jechałem. A nie, bo ja tu mam wyskoczyć, to jak ja teraz tam, ja tam nie doskoczę.
A to zielone nie bije? Teraz nie wiem, co mnie zabiło, czy kurczak, czy zielone? Kurczę, nie doleciałem, dobra. Lecę. Okej. O, jestem! Działa. Checkpoint. I lecę dalej. Dawaj tego końca. Pyk, checkpoint. I tak. Pyk, cyk, mryk, fumprika, amforipum. Prifum, elfraima, tipufaj. Co to? Mam pulsujący czerwony łeb. Mam pulsujący czerwony łeb. To jest genialne. Pulsujący czerwony łeb. Napiszcie w komentarzu pulsujący czerwony łeb. Mam nadzieję, że nie będzie praw autorskich. No kurczę, co się dzieje? Co się odwala? No co jest? Dobra, teraz tak, będę leciał. Teraz tak, lecę. Pum, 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 pum. O, o, doganiam, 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 doganiam. Ojć, nie doganiam. Pum, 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 pum. Przeganiam, przeganiam. Przeganiam. Fu, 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 fu. Ojć. Nie, nie przeganiam. W, fu, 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 fu. Oj. Dobra, jeszcze raz. Trzeba to zrobić taktycznie. Podejść do tego taktyką. Taktyką. Nie pośpiechem, taktyką. Co się... Nie! Czemu? Za jakie grzechy? Za jakie grzechy i dlaczego? No za... No nie, jestem na samym początku. Za jakie grzechy? Za jakie grzechy? Dobra, ale teraz będzie mi lepiej szło. Pyk, pyk. O, od razu lepiej idzie, no. Super. Jakby nie mogło od razu tak iść, nie? Przecież ja się tutaj... Czy ja wszystko przechodzę za pierwszym razem? Oj, wykrakałem. No nie, no ja jestem już na lodach, to jest jakiś... Co się stało? Czemu ja... Te lody są upierdliwe. Bo pierdzą. Zjadłem se takiego lodzika. Ten odcinek napędza apetyt i taki będzie tytuł tego odcinka. Pewnie to będzie ten odcinek napędza apetyt albo odcinek napędzający apetyt. To jest odcinek... Poczekaj, ja miałem tamtędy iść, a nie tędy. Ja iść tędy tutaj. Nie! Ja umrzeć. Dobra, ja iść.
Ja tutaj iść i lecieć. Ja lecieć. Pum, pum. Nie no, to jest łatwiejsze, tylko ja po prostu ciapą wtedy byłem i tyle. O, i teraz mnie zjesz. Dokładnie tak. Lecę. Żu. Aha, super. No co się stało? Ja przecież ustawiłem tam. Chyba że się nie ustawił checkpoint. A bo tu się nie ustawił checkpoint, no to dlatego. Tam nie było checkpointa. No dlaczego? Dlaczego ja nie trafiam? Żu. O, trafiłem. Checkpoint. I dobra, i jestem. O, tam jest wielki czerwony pulsujący łeb. A nie, to jest serce. A ja powiedziałem, żebyście napisali, że czerwony pulsujący łeb, czy coś takiego. Wielki czerwony pulsujący łeb. Widzisz to? Pum, pum. Nie działa, dobra. Teraz tak, przejdę to na speedzie normalnie i wtedy będzie git. Pum, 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 pum. O, przecie. No i widzisz. I widzisz, że pyk, jak robię pyk, to jest... A, zabiło mnie. Dobra.
Bo wcześniej dotknąłem tego. Pym! Oj, nie doskoczyłem. Dobra, ale przynajmniej dotarłem do tego czegoś. Pum, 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 pum. Dlaczego? Dlaczego to musi być takie trudne? Pum, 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 pum. Dobra, ja po prostu tego nie przejdę. I Anonim pewnie przeszedł już tą przeszkodę i wygrał Anonim, bo ja tego nie przejdę już. To się nie uda. No to się nie uda, to się nie uda. A to za ile jest? Nie, to pewnie za Robuxy. Fu, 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 fu. Dobra. Fu, tu, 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 tu. Dobra, nowa taktyka. Nie, nie, nie ma warto, nie warto brać nową taktykę, bo się nie opłaci teraz brać nowej taktyki, jak już i tak koniec odcinka. Dobra, ten totalny anonim to był totalny, totalny, totalny anonim. Totalny anonim. To nie był nikt. Nikt taki, nikt kogo znam, to nie był. No, tak samo jak wszyscy w tym filmie, to byli totalne anonimy, wszyscy, wszyscy, wszyscy bez wyjątku. Wszyscy, wszyscy, nawet ten gościu, co mnie pożerał, to totalne anonimy. O, anonim. A, no i ja też to anonim, totalny, tak, dokładnie. I musiałem o tym powiadomić po prostu, bo byście nie wiedzieli, a wy musicie wiedzieć, że to były totalne anonimy. A teraz ja już się z wami żegnam i może anonim wcale nie wygrał, bo w sumie anonim chyba też coś się popsuło anonimowi, że... Dobra, to remis, bo był tu na tej samej przeszkodzie, widziałem chyba, że też...
Nie wiem, gdzie jest anonim. Anonim! Dobra, anonim remis! Anonim remis! Anonim remis! Anonim na pewno wie, że się ścigaliśmy. No i pa.